Jak poprawić za darmo dźwięk w Windowsie na naszych słuchawkach. Dokonać zmian. Klikamy sobie naszą szukajeczkę. Wpisujemy ustawienia dźwięku. Rozklikujemy tutaj panel sterowania dźwiękiem. Pokazuje nam się taka właśnie ikonka. Wchodzimy tam, gdzie mamy podłączone e, słuchawki, czyli w odpowiednie źródło. Tutaj mamy głośniki, właściwości i w tą trzecią zakładeczkę. Czasem na niektórych sprzętach, na przykład na laptopach, tu może być jeszcze korektor graficzny dostępny. Czyli rozklikujemy sobie tutaj. Proponuję włączyć przede wszystkim loudness. Natomiast najciekawsze i to, co najwięcej nam wnosi, to jest bass boost. Oczywiście wchodzimy w ustawienia i tutaj mamy zakres częstotliwości, którą chcemy podbić. Basy się zaczynają poniżej dwustu herców, można tak sobie luźno to określić.